Tu AleksanderArchiwum w Gdańskiej. Lub bez ostatniej wakacji będzie nowej. To świat będzie. Muszę to ogarnąć. Pierwsze w szkole uczy pani kobiecie. Mężczyzny. Od dostała o została szkole. Przedszkolaki są tutaj chłopaki, dziewczyny. Ostatni dzień wakacji. Do dziś to wszystko. Będzie dały dzień. Nie udawaliśmy. Ale tylko jeszcze zostaliśmy mam tyle. Nie rację. Do zobaczenia w archiwum.